Że nie słychać samego trzeszczenia. Po prostu masakra. Dzisiaj mam akurat z tym live'em niestety bardzo duże problemy, a chcieliśmy przetestować niejako mikrofon nowy. Mam nadzieję, że teraz dobrze słychać, dobrze mi widać. Zaczniemy za chwilkę. Zobaczymy, czy podłączą się z powrotem te osoby, które poprzednio uczestniczyły w tym live'ie, które niestety wyszły. A tematem live'a to miało być akurat omówienie tej zbrodni na Uniwersytecie Warszawskim, tak? Jeżeli chodzi powiedzmy o samą osobę sprawcę, to no widać generalnie kto był, więc tutaj nie budzi tego wątpliwości. Natomiast jeszcze jest taka możliwość, że ten sprawca mógł być niepoczytalny, tak? I co wtedy, jeżeli by się okazało, że faktycznie ten sprawca zbrodni okazałby się niepoczytalny, czy będzie mógł odpowiadać na podstawie przepisów kodeksu karnego, czy nie. I na ten temat dzisiaj zrobimy tego live'a. Mam nadzieję, że jeżeli czat mnie słyszy, to już będzie mógł powiedzieć, czy z głosem jest lepiej. Sprawdziłem na innej aplikacji, ponoć było dobrze. Ok. Zakładam, że skoro nikt tutaj nie narzeka na jakość dźwięku, to z dźwiękiem jest teraz wszystko w porządku, tak? Jeszcze tak sobie z ciekawości sobie odpalimy. Więc no słuchajcie, jeżeli chodzi o zarzut, który ma postawiony wstępnie, tak, bo to akurat może się zmienić. O, dziękuję panie Szymonie, że pan przynajmniej powiedział, że mnie słychać. To nie mam takiego wrażenia, że znowu będę mówił sam do siebie. Więc po kolei. Jeżeli chodzi powiedzmy o samą kwalifikację prawną, której mu do tej pory przypisali, którą z czego ma zarzut, to jest artykuł 148 kodeksu karnego, tak? Paragraf pierwszy, kto zabija człowieka, podlega karze pozbawienia wolności tam na czas nie krótszy od lat 10 albo karze dożywotniego pozbawienia wolności. Natomiast wiemy, że ponoć ma mieć zarzut z artykułu 148 paragraf 4. To jest akurat ciekawe, bo tutaj jest mowa o kto zabija człowieka pod wpływem silnego wzburzenia usprawiedliwionego okolicznościami. Jestem ciekawy, jakie były te okoliczności, bo oczywiście jeżeli chodzi o samą kwestię przesłuchania, ona nie jest znana opinii publicznej. Natomiast bardziej bym się spodziewał, że no tutaj byłby bardziej postawiony zarzut z artykułu 148 paragraf 2 punkcik 1, tak? Czyli kto zabija człowieka ze szczególnym okrucieństwem. I tutaj podlega karze pozbawienia wolności na czas nie krótszy od lat 15 albo karze dożywotniego pozbawienia wolności. Natomiast podczas tego przesłuchania musiało się coś wydarzyć takiego, że prokuratura postawiła ten zarzut z artykułu 148 paragraf 4, czyli powstanie silnego wzburzenia. Natomiast co się będzie okazywało, jeżeli na przykład by została potwierdzona wersja na temat niepoczytalności tamtego sprawcy, choroby psychicznej czy tam upośledzenia umysłowego, bo w Polsce, podobnie jak w innych krajach, wtedy się takiego sprawcę niepoczytalnego nie sądzi na podstawie przepisów kodeksu karnego, tak? To nie jest to, że on zostanie wypuszczony od razu, tak? Tylko po prostu zostanie skierowany na leczenie, często dożywotnie takie leczenie, w takim zamknięciu w zakładzie psychiatrycznym. Swoją drogą ja będę bardzo chętnie porównywał tą sprawę do takiej innej sprawy z Gdańska. Innej sprawy z Gdańska, akurat osoba sprawcy to bardziej tutaj z Trójmiastem to połączyła, ale do sprawy zabójstwa właśnie Adamowicza, tak? Bo tam było podnoszone to przez obronę, że sprawca mógł być niepoczytalny. Było nawet pierwsza wersja tych opinii biegłych psychiatrów, że on właśnie, no, było z nim coś no nie tak, ewidentnie też zachowanie tamtego sprawcy, wtedy mówię jeszcze o zabójstwie Adamowicza, no tyle budziło wątpliwości, że raczej no, po stronie osoby no, był przekonany, że raczej mają po drugiej stronie osobę, która cierpi na jakąś chorobę psychiczną. Tak? Tutaj też raczej jakby charakter tej zbrodni i z tego, co przekazała nam prokuratura, no to wskazuje na to, że raczej nie mamy do czynienia z osobą, która była, aż tak powiedzmy w cudzysłowie, normalna, tak? Że raczej tutaj możemy mieć do czynienia z jakąś chorobą psychiczną, psychozą może jakąś, natomiast na ten temat będą się wypowiadali biegli. Tutaj konkretnie chodzi nam o artykuł 31 Kodeksu Karnego, który może mieć zastosowanie, tak? Więc tutaj w przypadku poczytalności sprawcy to jest jedyna taka sytuacja, gdzie na przykład sprawca może nie odpowiadać z tego artykułu 148 Kodeksu Karnego, ale może być stosowany ten artykuł 31, czyli nie popełnia przestępstwa, kto z powodu choroby psychicznej, upośledzenia umysłowego lub innego zakłócenia czynności psychicznych nie mógł w czasie czynu rozpoznać jego znaczenia lub pokierować swoim postępowaniem. Tak? Tutaj oczywiście mamy kolejne stadia, czyli znaczną ograniczoną poczytalność, natomiast tutaj głównie chodzi o ten przypadek, tak? Czyli niepoczytalność takiej osoby to jest na tyle wyjątkowa sytuacja, gdyż każdy racjonalny, zdrowy człowiek, no podejmując określone zachowania, chociażby w tym wypadku zabójstwo, no nie tylko sobie zdaje sprawę z tego, co robi, ale też jakie będą tego skutki prawne, tak? Czyli jeżeli na przykład ktoś użył tej siekiery wobec innej osoby, no to powinien sobie zdawać sprawę, że może zrobić tej drugiej osobie krzywdę, tak? Albo jeżeli uderzając w tą siekierą w szyję, no to po prostu odrąbię komuś głowę, no mówiąc tak bardziej już plastycznie. No tutaj tym bardziej, że mamy do czynienia z osobą, no, która raczej no, jest inteligentna, tak? Skoro był na studiach, to musiał jakoś zdać tą maturę. Z informacji z medialnych wiemy, że to jest raczej osoba, która była w lepszych szkołach, tak? Więc tutaj to nie powinno budzić wątpliwości, że raczej nie mieliśmy do czynienia z osobą z takiej patologicznej rodziny. O, pan Jakub za miesiąc ma egzamin z prawa karnego, proszę trzymać kciuki. No to w zasadzie pan Jakub powinien teraz tego live'a zrobić, to by nam to powiedział. Podejrzewam, że na ten temat dużo wie lepiej ode mnie, jak ja sobie mogę co najwyżej opowiedzieć z mojej praktyki doświadczenia, czy tam z doskoku. Ja ten swój egzamin z prawa karnego na studiach to już miałem ładnych, z 15 lat temu to by było, tak? Oczywiście na aplikacji też był egzamin z prawa karnego, z procedury karnej, no i potem na egzaminie zawodowym, ale jednak to specjalizacja z prawa karnego to nie jest to, co tygryski lubią robić najbardziej, tak? Więc no, słuchajcie, tutaj o co chodzi w przypadku tej niepoczytalności, wracając tak do tematu. Niepoczytalność tutaj przede wszystkim nie karzemy w tym momencie tego sprawcy, tak? Ale go bardziej leczymy. No tutaj przede wszystkim jaki jest sens generalnie wsadzenia też do takiego więzienia, powiedzmy do nawet zamkniętego pokoiku na naście czy tam 10 lat, czy tam dożywotnio, jeżeli taka osoba nawet nie będzie wiedziała, gdzie ona jest. Bo w przypadku takiej no, głębokiej choroby psychicznej, tak to może po prostu to wyglądać. Zresztą no, widzieliśmy te obrazki, te zdjęcia, jak w ogóle wprowadzali tego sprawcę do prokuratury na wykonanie jakiejś tam czynności. Raczej akurat tutaj zadziwiająco to jest to, że aż taki dobry jest materiał ten dowodowy. W sensie, jeżeli chodzi o nagrania wideo, to co robi policja, raczej tak się tym mocno nie chwalili do tej pory. No, może zmienili akurat w tym wypadku troszkę swoją politykę. Więc w przypadku niepoczytalności to oznacza, że sprawca z czynu zabronionego z uwagi na ten swój stan zdrowia, czyli nie może być traktowany tak jak każdy inny sprawca, tak jak zdrowy, rozsądny, nazwijmy to człowiek. No raczej pięciolatek też powinien wiedzieć, jaka byłaby tutaj skutek użycia takiej siekiery. Oczywiście pięciolatek nie odpowiadałby na podstawie przepisów kodeksu karnego z powodu wieku.
Natomiast w tym wypadku, w przypadku osoby chorej, niepoczytalnej, nie można stosować wobec niego takich kar, czy tam środków karnych, lecz co najwyżej takie bardziej środki zabezpieczające, żeby też izolować tą chorą osobę, tego sprawcę od społeczeństwa, żeby po prostu no, nie popełniła być może znowu takiego czynu. Tak? W przypadku, już abstrahując od powiedzmy tej zbrodni, takimi na przykład środkami zabezpieczającymi na przykład mogłaby być elektroniczna kontrola miejsca pobytu, terapia uzależnień, czy właśnie pobyt w zakładzie psychiatrycznym, a nawet o charakterze zamkniętym, co ja właśnie bardziej obstawiam, że tutaj będziemy mieli do czynienia w tej sytuacji, tak? No i akurat ten pobyt w zakładzie psychiatrycznym o charakterze zamkniętym w takich sprawach ma bardzo charakter bardzo często dożywotni, bo o tym, kiedy można byłoby zwolnić taką osobę i tak dalej, no to decydują przede wszystkim opinia psychiatrów w tym zakresie, a może być też taka, że no po prostu pacjent nie rokuje poprawy zdrowia. No i tutaj tym samym na przykład taki sprawca jakby za zachowanie ponosi odpowiedzialność, tak? Natomiast w tym wypadku sprawcy się nie tyle karze, co leczy przede wszystkim. No i tutaj przede wszystkim też jak sąd będzie go sądzić, to nie wyda wyroku skazującego przykładowo, czy tam uniewinniającego, ale takie postępowanie w ogóle powinien umorzyć w sprawie i wydać takie postanowienie o zastosowaniu tych środków zabezpieczających, chociażby w postaci umieszczenia takiego sprawcę w zakładzie psychiatrycznym o charakterze zamkniętym. Natomiast tutaj zawsze będzie potrzebny biegły, tak? Biegły sądowy, biegły psychiatra, sąd sobie nie może orzec tak. Tradycja moich live'ów. Zawsze jeżeli coś się dzieje, to zaczynam kręcić, to zaczyna ktoś dzwonić. Coś mam pecha, jeżeli chodzi o tego live'a. Ewidentnie. Akurat poszło teraz przekierowanie na ten. Dobra, zakończmy może szybciej tego live'a, to może też będzie nieco łatwiej. Zgubiłem wątek już. Mam nadzieję, że mnie dobrze słychać, tak? Nie chcę zresetowania aplikacji. Mam nadzieję, że się pewien. Okej, działa. No tutaj więc tak, podsumowując, zawsze będzie konieczny tutaj biegły sądowy, bo biegły sądowy będzie musiał orzekać. Tak, w przypadku takich w ogóle spraw jest obligatoryjna obrona w postaci powiedzmy tam radcy prawnego bądź adwokata.
Zresztą obrona i tak w takiej sprawie byłaby obligatoryjna ten z urzędu, jeżeli nawet ten sprawca byłby w pełni poczytalny, bo tutaj akurat sprawa będzie rozpatrywana przez sąd okręgowy pierwszej instancji, więc na pewno będzie ten sprawca musiał, ten oskarżony będzie musiał posiadać, mieć obrońcę. Natomiast w tym wypadku, gdzie sprawca niepoczytalny, też posiada obrońcę, nawet jedynie tylko na czas opinii biegłych. I sam nawet byłem wyznaczony takim obrońcą, jedynie na bardzo krótki czas, że na przykład dostałem w jednym tygodniu takie postanowienie o wyznaczeniu mnie obrońcą z urzędu, a tydzień później już dostawałem kolejne postanowienie z prokuratury o zwolnienie mnie z tego obowiązku, bo akurat tak się okazało, że już biegli zdążyli tego przekazać, więc ja nawet nie zdążyłem umówić się, żeby przejrzeć akta, a już, bo powiedzieli, że akta na przykład są niedostępne, będą dopiero za kilka dni, a już generalnie zostałem jakby zwolniony z tego obowiązku, więc to czasami idzie bardzo, bardzo szybko. Natomiast mówię, w takim przypadku to też pojawia się niejako, że jeżeli wiadomo, że ten sprawca może być na przykład niepoczytalny, no to duża jest rola dla obrońcy, żeby szybko zadziałał. Dobra, wiecie co, ja tego live'a prawdopodobnie powtórzę, bo trzykrotnie był zrywany, między innymi też przez połączenia i poprzez problemy z mikrofonem, żeby to miało ręce i nogi. Czy on się przyznał, czy nie? No są akurat różne wersje tego, tak? Komunikat z prokuratury początkowo był taki, że niby miał się przyznać, natomiast to, co on miał wypowiadać, to budziło wątpliwości co do jego poczytalności, stąd również taką kwalifikację prawną zrobili, a nie inną. Potem to pierwszy obrońca miał prostować w jakiś sposób, że się tam miał właśnie nie przyznać. Natomiast to mówię, to jest taki trochę za bardzo miszmasz, to jest jeszcze taka sprawa dosyć świeża. Natomiast wiecie, ten generalnie sprawca, on może mieć też kilku obrońców, tak? Normalnie może mieć trzech obrońców pierwszej instancji przed sądem okręgowym. Nie wiem, czy ten pierwszy obrońca to był już obrońca z wyboru, czy to obrońca z urzędu, przyznany przez sąd, natomiast przez prokuraturę w zasadzie to wtedy to byłoby jeszcze, natomiast raczej chyba z wyboru, bo raczej tak szybko ci z urzędu się nie aktywują. Natomiast tam wiadomo, że już on ma niby tam dwóch obrońców. Może będą jakieś inne komunikaty, gdzie będą to bardziej szczegółowo omawiać. Natomiast nawet jeżeli się przyznał, tak, bo ktoś będzie kiwał głową, tak, tak, to ja to zrobiłem, ale wiadomo, że będzie opinia biegłych i jeżeli z opinii biegłych by wynikało, że on jak był niepoczytalny, to jego przyznanie się nic nie oznacza.
On mógłby nawet się przyznać, że jest królową brytyjską, tak? Że nazywa się Elżbieta. To będzie miało dokładnie taki sam walor dowodowy. Natomiast, no mówię, tutaj będzie przede wszystkim ciekawe pod kątem opinii biegłego i jak będzie robiony ten proces, to ja bardzo chętnie będę porównywał to pomiędzy właśnie tym procesem takim medialnym, który był właśnie w Gdańsku, dotyczący zabójstwa Adamowicza, a tym procesem warszawskim. Też moim zdaniem jeszcze jeden taki mały niuans łączy trochę tą sprawę z Trójmiastem. Otóż swojego czasu, chyba pamiętam w 2001-2002 też była w Trójmieście taka sprawa, to konkretnie na Politechnice Gdańskiej, gdzie jeden ze studentów również z siekierą wszedł na uczelnię, tylko że on wtedy atakował swego wykładowcę, tak, z którym miał jakąś tam zadrę. Więc swego czasu też była dosyć taka głośna sprawa. No ciekawe, że akurat tutaj no, studenci wybierają sobie taką broń, a nie inną. Natomiast no, ciężko mówić o jakimś tam naśladowcy, jeżeli wiemy, że prawdopodobnie mamy do czynienia raczej z osobą niepoczytalną, więc bardziej bym chętnie to porównywał do sprawy zabójstwa Adamowicza, bo tam akurat dosyć mocno była przez obrońców ta teza niepoczytalności właśnie wypchana, podkreślana, natomiast nie wiadomo z jakich przyczynów, ja do tej pory nie wiem, jak to się mogło stać, że biegli do tej pory byli niezbyt zgodni co do poczytalności tamtego sprawcy, czy co nie. Natomiast raczej tamta osoba, przypominam, jak doszło do tego na scenie WOŚP-u, no to również się nie zachowała normalnie, tak? Również to robił w sposób teatralny, tak żeby go było widać. Więc no jestem tutaj ciekawy co do, powiedzmy, podejścia. Zobaczymy też może różnicę pomiędzy sądami gdańskimi a sądami warszawskimi w tym zakresie. Dobra, ja dziękuję za tego live'a i prawdopodobnie, tak jak powiedziałem, będziemy go powtórzali, bo ja sobie sprawdzę jakość nagrania, jakość dźwięku. Natomiast tą sprawę będziemy również dalej analizowali. Pytanie z live'a jeszcze widzę z czatu. Czy jak prokurator zapytał, czy rozumie stawiane zarzuty, a jest niepoczytalny w momencie stawiania zarzutu, to ma znaczenie procesowe? No generalnie ma takie samo znaczenie, że jeżeli podczas właśnie rozpytania i tak dalej zachodzą przesłanki, które wskazują na niepoczytalność, no to nie ma żadnego znaczenia procesowego, tak? Osoba, powiedzmy, poczytalna powinna no, zrozumieć zachowanie swojego czynu. Jeżeli mówi, że nie rozumie zarzutów, albo późniejsze pytania wskazują na to, że za bardzo ta osoba nie rozumie, co do niej się mówi, to może wskazywać na pewne upośledzenie umysłowe, tak? Między innymi po to podczas takich podejrzanych się odbiera świadczenia, czyli leczyli się gdziekolwiek psychiatrycznie, czy nie. Już nawet samo odpowiedź na takie pytanie twierdzące, czyli czy ktoś się leczył psychiatrycznie, nawet to mogło być krótki epizod dotyczący depresji, tak? Ale już to obliguje prokuratora, obliguje śledczych do skierowania takiej osoby na badania psychiatryczne, tak? Do powołania biegłych z zakresu psychiatrii. Czy w ogóle może taką osobę skazać na podstawie właśnie przepisów kodeksu karnego. Więc tak samo przyznanie się do winy i tak dalej, to w przypadku osoby niepoczytalnej to nie ma żadnego znaczenia. W przypadku takich małych osób, jeżeli byśmy na przykład mieli do czynienia z oczywistą sprawą, to czasami to rzutuje na to, czy należy stosować jakieś tam środki zapobiegawcze, zabezpieczające w postaci tam, czy tam tymczasowego aresztowania, czy nie. Jeżeli akurat sprawa jest na tyle oczywista, sprawca generalnie nie może mataczyć i tak dalej, no to często w takich sytuacjach areszt jest, aresztu się nie stosuje po prostu, tak? Tymczasowego aresztowania, bo nie ma sensu, no chyba że jest akurat ryzyko ukrycia się sprawcy, czy znacznego ograniczenia. Czy naćpany też niepoczytalny? Nie, bo naćpał się sam, tak? Jeżeli ktoś podejmuje decyzję, żeby sam się wprowadzić w taki stan, no to raczej wie dokładnie, co robi. I tak samo jak w przypadku pijanego, tak? Jeżeli ktoś sam wprowadza się w stan upojenia, no to co innego. Myśmy mieli oczywiście do czynienia z innymi takimi sytuacjami, jeżeli ktoś komuś podaje takie środki, tak, bez wiedzy, zgody i tak dalej, czy tam woli, no to możemy mieć wtedy do czynienia do takiej niepoczytalności ograniczonej, tak, czyli stosujemy ten artykuł 31 paragraf 2. Czy będzie powtórka ze sprawy Kajetana i opinii biegłych do skutku? Nie wiem. To właśnie bardziej ja widzę taką presję społeczeństwa w przypadku spraw zabójstwa Adamowicza, że tam akurat pierwsze opinie biegłych i zachowanie tamtego sprawcy, jak wyszedł na tą scenę WOŚP-u, no to jednak wskazywało, że mam do czynienia raczej z osobą chorą, tak? Także inne rzeczy, a potem powiedzmy poszło taka dosyć spora presja społeczeństwa i też być może lokalnych polityków. Tam kilka karier politycznych na tamtej sprawie zabójstwa byłego prezydenta Gdańska, no to znaczy urzędującego wtedy, no to też poszło do góry. A Jakby te okoliczności bardziej mi wskazywało na to, że tam będziemy mieli do czynienia z osobą niepoczytalną. Sprawy Kajetana nawet za bardzo nie śledziłem, szczerze mówiąc. Może też dlatego, że to nie było to moje gdańskie, trójmiejskie podwórko. Z ciekawości. Dobra, ja Wam dziękuję za tego dzisiejszego live'a. Tak jak powiedziałem, będziemy go powtarzali. Niejako przez problemy techniczne, przepraszam jeszcze raz za to. No, nie wyszło do końca tak, jak wyszło, ale przynajmniej sobie przećwiczyliśmy ten mikrofon. Więc tyle. Dobra, ja Wam życzę miłego dnia i pozdrawiam.